Dzień dobry, serdecznie witam. Wrzesień mamy, wracamy wszyscy do szkoły. A po co wracamy do szkoły? Po to, żeby się uczyć. I w tej właśnie sprawie jestem tutaj dzisiaj. Wróciłem po bardzo intensywnym sierpniu, no bo mam coś ekstra, mam perełkę, takie coś, czego jeszcze nie było. Gdy rozmawiałem z ekspertami, to usłyszałem nawet zdanie, że brzmi jak miejsce marzeń dla analityków biznesowych. Ale o czym ja mówię? Otóż mówię o portalu szkoleniowo-mentoringowym, który mam zaszczyt ogłosić za otwarty. Tak, jest już on otwarty, można do niego dołączać. Tam jest trochę rzeczy, ale ja nie będę czarował, nie będę teraz opowiadał o tym wszystkim, ja wam to pokażę, no bo mogę wam to pokazać, bo to już działa, bo już kilka osób tam jest. I co jest w ramach tego portalu, który uruchamiam? Przejdźmy sobie, otwórzmy przeglądarkę. Widzicie? Na pewno widzicie, to jest taka piękna platforma, która nazywa się Skool, no ale my korzystamy, żeby tam zebrać naszych analityków i te wszystkie analityczne moce, które posiadamy. Co się składa na taki portal? Po pierwsze mamy zakładkę Community i tutaj dyskutujemy, wymieniamy się informacjami, tutaj będę rzucał wyzwania, tutaj będę rzucał ćwiczenia, które musimy wykonać, wrzucić. Może tyle nie musimy, co chcemy, tak, żeby dostać jakiś konstruktywny feedback, co można by było zrobić lepiej. Tutaj się rozwijamy. Mamy też oczywiście tutaj ogłoszenie, wprowadzenie do MDA będzie za 8 dni, czyli już mamy zaplanowane wydarzenia. Tak, bo wydarzenia to jest kolejna integralna część tego portalu. To, co ja chciałbym zrobić, to zbierać wiedzę od najlepszych ekspertów z danej dziedziny w Polsce. I mamy już takie zaplanowane wydarzenia 4. Chciałbym, żeby one były minimum 4 miesięcznie, tak żebyśmy mieli faktycznie taką mega wiedzę. Oczywiście nie musicie się od razu przerażać. O, 4 spotkania miesięcznie, ile to czasu? Każde to z tych spotkań będzie trwało około godziny. To będzie godzina, to będzie pigułka wiedzy, na podstawie której potem będziemy robić jakieś ćwiczenia, gdzie ekspert przekaże nam takie mięso, samo mięso. Taki jest plan. I tak też będzie. I jak przejdziemy sobie do zakładki kalendarz, no to tutaj zobaczymy właśnie wpisane te spotkania. Jak widzicie, jest 5, tylko jedno jest zewnętrzne. Wrzuciłem do kalendarza, ponieważ można za darmo dostać pewne punkciki, jeśli ktoś ma certyfikację i chce przedłużać je. No, ale widzimy, że tutaj mamy 9 września wprowadzenie do MDA, czyli Model Driven Architecture, i będzie prowadzone przez Jarka Żelińskiego. Mamy tutaj pisanie user stories w praktyce i tutaj będzie Magda Urbaniak, mamy tutaj modelowanie dokumentów, mamy też wprowadzenie do UML-a, to wszystko to będzie część tego portalu. Co najlepsze, jak widziałaś na zakładce community, to wszystko jest tutaj w ramach ekspertów do zdecydowania, czyli my sobie dodajemy wpisy. Ja nie będę tego teraz włączał.
bo tam widać imiona i nazwiska, ale no mamy tam nasze propozycje, jakie mają być tematy, jacy mają być eksperci i ja robię wszystko, żeby to się wydarzyło. I już mamy taką pokaźną listę stworzonych tematów do obgadania, więc to będą bardziej nawet serie tematyczne i one będą rozwijane z czasem, tych ekspertów będzie coraz więcej. Ja prowadzę mnóstwo rozmów i jestem naprawdę zajarany, bo to są najlepsi ludzie w Polsce w danej dziedzinie. No dobrze, co jeszcze mamy? Co jest taką integralną częścią tego portalu? Jest to Classroom, czyli szkolenia. I tutaj będzie po pierwsze baza wiedzy, po drugie szkolenia, po trzecie archiwum naszych wszystkich spotkań live, czyli jeśli nie możesz być na jakimś spotkaniu, to nie martw się, będzie to nagrane, będzie to wrzucone w to miejsce, będzie można to potem sobie na spokojnie obejrzeć. I jak widzisz, teraz to już jest trochę spoilerów, ale BPMN już jest. Są podstawy, jeszcze nie wszystkie nagrania wideo są uzupełnione, ale to wszystko powstaje w trakcie, tak? Mamy bazę wiedzy i szablonów i tej wiedzy trochę jest. Moja myśl przewodnia odnośnie bazy wiedzy to jest zestawienie różnych perspektyw, czyli mamy jakieś zagadnienie, mamy kilka linków do różnych artykułów z danego tematu i możemy sobie przeczytać, posklejać te wszystkie informacje tak, żeby się jak najwięcej nauczyć, zobaczyć, jak jedna osoba, jak inna osoba robi też, tak, żeby zderzyć też te perspektywy. I tak też chciałbym, żeby było z każdą wiedzą, która się pojawia, żeby to nie było tak, że jest jeden poprawny nurt, którego się trzymamy, ale tak, żebyśmy mogli wysłuchać obie strony. No dobra, wracając do tego naszego modułu szkoleniowego. Baza wiedzy i szablonów, tutaj też będą jakieś checklisty, mamy oczywiście instrukcje, gdzie zaczynamy w tym miejscu, żeby wiedzieć co i jak. Mamy kurs podstawy BPMN-a, mamy webinary, warsztaty i prelekcje. No i widzicie, że jest baza procesów biznesowych, która będzie niedługo powstawała. To będą procesy biznesowe z komentarzem, więc to może być bardzo fajne do dyskusji i tego, żeby się nauczyć jak najwięcej. Mamy jakieś podstawy UML-a, tworzenie, to wszystko to będzie powstawało w trakcie. Co będzie powstawało pierwsze? No będziemy decydować wszyscy, <laughs> bo to nie jest tak, że ja odgórnie narzucę, że robię coś i tyle. No nie. Teraz robię podstawy BPMN-a, no bo jeszcze ja wcześniej sam decydowałem na ten temat i zacząłem też robić podstawy analizy, tak żeby każdy te podstawy miał w jakiś sposób ustandaryzowane. Ale z czasem będziemy tworzyć to, na co będzie potrzeba, czyli jeśli my tutaj mamy analityka AI i wszyscy powiedzą, kurde, trzeba, bo nic nie ma na ten temat, albo będzie SysML-i, no nie, wszyscy teraz robimy tak, korzystamy z tego, trzeba robić, no to będzie fokus przełożony. Ja będę znajdował najlepszych ekspertów, tak żeby mogli prowadzić jakieś prelekcje na ten temat i sam będę też uzupełniał te wszystkie lekcje o nagrania, o treści i tak, żebyśmy mogli czerpać pełnymi garściami.
Ok, co tutaj jeszcze mamy? Mamy naszych użytkowników, możemy się kontaktować z nimi bezpośrednio, więc to też jest super, że jak my już nawiążemy jakieś relacje, no to pomijając fakt, że pewnie się złapiemy na LinkedInie, to można też bezpośrednio pisać tutaj. Mamy leaderboards, czyli coś, co będzie wykorzystywane do grywalizacji. No bo ja chciałbym też czasem uruchamiać tutaj jakieś konkursy, tak żeby można było jakieś dostępy do szkoleń, jakieś programy wygrywać, tak żeby to wszystko się działo. A to będzie wspierało na pewno komunikację i aktywność na platformie. Dobra, ja nie będę dłużej o tym mówił, ja bardzo się jaram. Nie ma czegoś takiego, to jest coś, czego mi bardzo brakowało. Takiego miejsca, gdzie nie muszę śledzić pierdyliarda źródeł, żeby się czegoś dowiedzieć, tylko wchodzę tutaj, mam pytanie, pytam, nikt nie ocenia. To nie jest miejsce na żadną toksyczną krytykę. Tutaj jest tylko miejsce na konstruktywną krytykę. Jak ktokolwiek będzie tutaj toksyczny walczył, no to go nie będzie. Więc tu można pytać o wszystko. Wiedza osób, które tu będą, będzie od bardzo niskiej do bardzo wysokiej, więc nikt nie będzie oceniał. Każdy będzie chciał pomóc i tego będę się trzymał. Jeśli ktoś będzie próbował robić coś innego, no to niestety będziemy musieli się rozstać. Okej, chciałem to przekazać, bo ja naprawdę czekam z niecierpliwością na pierwsze spotkanie. Jest już za tydzień z Jarkiem odnośnie Model Driven Architecture. Ja też będę czerpał garściami z tego, co tu się będzie pojawiać i serdecznie Cię zapraszam, żeby wypróbować. Link będzie na pewno w opisie, link też się pojawi gdzieś tam na ekranie. Jest gwarancja satysfakcji, więc dołączasz. Jeśli stwierdzasz, ok, to zupełnie nie jest dla mnie, nie to, co oczekiwałem, no to ok, rozstajemy się, spoko, rozumiem. Jeśli jednak stwierdzisz, że kurczę, to jest coś fajnego, to ma naprawdę potencjał i będziemy razem rozwijać tą platformę, to cokolwiek potrzebujesz, pisz do mnie, na pewno się dogadamy. Okej, dobra, to chyba tyle. Dużo pracy za mną. W sierpniu nie było publikowanych materiałów na YouTubie, no bo sezon ogórkowy to raz, a dwa skupiłem się na tej platformie, żeby tu dostarczyć jak najwięcej rzeczy. Od kolejnych odcinków już będziemy regularnie publikować, więc widzimy się w środę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Mam nadzieję, że zobaczymy się już na platformie. Siemanko, hej!